Spowiedź. Sakrament pokuty i pojednania. Trudno znaleźć odpowiednią nazwę. Nazwa spowiedź rzeczywiście jest trochę nieszczęśliwa, bo sugeruje, że chodzi tylko o wyspowiadanie się, czyli wypowiedzenie, opowiedzenie o swoich grzechach. No a tu jest dużo więcej. Natomiast pokuty i pojednania to jest takie, nikt tego nie powtórzy, nikt nie powie normalny, że idzie do sakramentu pokuty i pojednania. Prawda? Idę do spowiedzi. To nagranie, to właściwie nie wiem, co to będzie, bo to nie będzie wykładzik, tak jak większość, bo to znaczy nie będzie to tekst teologiczny, będzie bardzo praktyczny. Tak bym chciał, żeby to zrobić. Po prostu chcę wskazać na różne elementy spowiedzi, które często umykają i które to umykanie powoduje, że spowiedź może być nieowocna albo może być nieważna. Zacznijmy od tych warunków ważności sakramentu pokuty. Znowu mój wtręt. Warunki sakramentu pokuty, tak się zazwyczaj mówi. Czym się różni wróbelek? Warunki ważności sakramentu pokuty. Pod tymi pięcioma warunkami, które mam nadzieję, że znacie, każdy musi być spełniony, wszystkie muszą być spełnione, żeby zaszedł sakrament. To znaczy można usłyszeć słowa rozgrzeszenia, ale Bóg cię nie rozgrzesza, jeśli nie spełnisz choćby jednego z tych warunków. O co chodzi? Po pierwsze, rachunek sumienia. No to jest chyba w miarę oczywiste, ale bym zalecał, żeby korzystać z napisanych rachunków sumienia. One są, ja nie spotkałem optymalnego, dobrego rachunku sumienia, ale zawsze to jest pomoc. W opisie strony dam link do rachunku sumienia, który napisałem na podstawie, znaczy nie jest to w całości moje, ale nieważne, w każdym razie wydaje mi się, że jest niezły.
No, w tych pisanych rachunkach sumienia jest często takie ględzenie, takie dołączanie różnych rzeczy bez sensu, na siłę. No, na przykład czy czytasz prasę katolicką? Prawda? Nie ma żadnego obowiązku czytania prasy katolickiej. Czy czytasz Pismo Święte? Nie ma obowiązku czytania Pisma Świętego. No więc, no dobrze, no, lepiej jest taki podstawowy schemat rachunku sumienia, to jest mój stosunek do Boga, mój stosunek do ludzi i mój stosunek do samego siebie. To już daje jakieś uporządkowanie. Bo myślę, że ludzie, którzy żyją no, szlachetnie, dobrze, nie popełniają ciężkich grzechów, mogą mieć problem z tym, właśnie jakie grzechy popełnił. Szczególnie jak ktoś się często spowiada. No ale rachunek sumienia to chyba nie jest problem. Nie jest problem w sensie myślowym, ideowym. Wyznanie grzechów. Ludzie, nie owijajcie w bawełnę. No. Nie opowiadajcie tak, że się ksiądz musi domyślać. Nie ma obowiązku, ktoś mnie niedawno zapytał, czy jak tam zgrzeszył przeciwko czystości, to czy ma opowiadać ze szczegółami? Nie, zdecydowanie nie. Natomiast trzeba to nazwać, trzeba powiedzieć, o co chodziło, znaczy jaki to był grzech, prawda? To jest jedna rzecz, ale wyznanie grzechów też raczej nie wymaga komentarza. Postanowienie, żal za grzechy, postanowienie poprawy. Otóż żal za grzechy to nie są emocje. Często o tym mówię, że w ogóle w naszej wierze, w wierze katolickiej nie chodzi o emocje. Miłość to nie jest emocja, miłość bliźniego, nienawiść to nie jest emocja, tylko decyzja. I to samo z żalem za grzechy. Może jakiś grzech mi się przyjemnie kojarzyć, prawda? I czy ja wtedy żałuję? Tak, jeżeli uznaję, że zrobiłem źle, że to było złe, niezależnie od tego, czy było przyjemne, czy nieprzyjemne, czy brzydkie, czy piękne. Bo mogło być piękne. I postanawiam, że tego więcej nie zrobię. I tutaj od razu jedna uwaga. Czasami ktoś mówi, Obiecuję poprawę. Nie możesz obiecać poprawy. Nie możesz, jesteś grzesznikiem. Wszyscy jesteśmy grzesznikami. Nie możemy obiecać. Mam postanowić. A co to znaczy? To znaczy, że zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby drugi raz do tego grzechu nie doszło. I to ma być rozumne. To znaczy na przykład nie stwarzać sobie okazji do grzechu. Znasz swoje słabości, wyznałeś jakiś grzech. No i jak masz nadmierną skłonność do alkoholu, no to nie miej butelki wódki w szafie. Prawda? Żeby unikać okazji do grzechu. To jest bardzo ważne. A jeszcze co do wyznania grzechów, to jest piękna formuła, bardzo mądra. Więcej grzechów nie pamiętam, za wszystkie żałuję. Jeżeli nie zataiłeś świadomie jakiegoś grzechu, spowiedź jest ważna. Zdarza się zapomnieć. I zapomnienie nie unieważnia spowiedzi. Więc nie ma co się strasznie jakoś trapić, że jakiś tam grzech mi wyleciał z głowy. No, zazwyczaj to będą małe grzechy. Postanowienie poprawy, rzecz, która często umyka, zadośćuczynienie. To jest warunek ważności sakramentu pokuty. Zadośćuczynienie. Czyli naprawię to, co zepsułem. Nie zawsze się da, ale przynajmniej coś zrobić. No, najpowszechniejsze takie grzeszki, czasami spore grzechy, to jest jakieś przywłaszczenie czegoś w sklepie czy gdzieś. No już nie oddam, prawda, bo nie wiem, wyrzuciliby cię z pracy czy coś takiego. No tak, nie masz obowiązku oddać. Ale musisz ocenić, ile to było warte i przeznaczyć tę sumę. Najlepiej oddać oczywiście. Ale jeśli nie ma możliwości, albo jeśli związane to z zbyt dużym ryzykiem, to przeznaczyć taką sumę na jakiś dobry cel. Nie może być tak, że zgrzeszyłeś i korzystasz nadal z tego grzechu, wyspowiadałeś się i wszystko jest fajnie. Nie, nie jest fajnie. Spowiedź jest nieważna, jeśli nie ma zadośćuczynienia. Myślę, że w naszym katolickim społeczeństwie, gdyby księża częściej mówili o zadośćuczynieniu, to wiele grzechów typu kradzieży, czy malwersacji, czy oszustw by nie było, no bo człowiek by wiedział, że prędzej czy później będzie musiał to zwrócić.
Postanowienie poprawy, zadośćuczynienie, pokuta. <clears throat> Pokuta, ta sakramentalna pokuta jest symboliczna, dlatego że musi być do wypełnienia stosunkowo łatwo przez penitenta. A ja penitenta nie znam. No, zresztą pamiętajcie też, że możecie pokuty nie przyjąć, bo na przykład jest niemożliwa do wypełnienia. No, odmów litanię. Księdza, ja ślepa jestem, to ja nie, no, może różaniec. No, to może zabawne, ale zupełnie realny problem, prawda, że ktoś nie zna litanii na pamięć i po prostu nie jest w stanie odmówić pokuty. Ale jeśli ją przyjąłeś, to masz obowiązek ją wypełnić. Masz obowiązek ją wypełnić. Z tym, że właśnie to jest symboliczne, to nie jest odpokutowanie za twoje grzechy. I dlatego przy cięższych grzechach warto sobie zadać pokutę, bo Bóg jest sprawiedliwy. Jeżeli ktoś coś zrobił naprawdę złego, skrzywdził człowieka w jakiś sposób no, mocny, duży, to nie jest tak, że się wyspowiadam i wszystko fajnie. Muszę ponieść karę za grzechy, a lepiej jest ponieść karę na tym świecie niż w stanie oczyszczenia w czyśćcu. Już zupełnie taka drobna uwaga techniczna. Błagam. Spowiadajcie się w kierunku ucha spowiednika. To nie tylko mój problem, jestem głuchy, więc jest to mój problem, ale przytłaczająca większość ludzi gdzieś odwraca głowę w bok. Jeszcze grają organy. I naprawdę nie słychać. Sakrament pokuty i pojednania. Nazwa może nie bardzo szczęśliwa. Chodzi o pojednanie z Bogiem. Chodzi o odnowienie chrztu, odnowienie naszej łączności z Bogiem, która przez grzech ciężki jest zerwana zupełnie, a przez grzechy lekkie jest nadwątlona.